Po raz drugi zaprosiliśmy kompozytorów z całej Polski, aby zmierzyć się z kaszubską kolędą. Cieszymy się, że tak wiele osób skorzystało z naszego zaproszenia. Dzisiaj rozstrzygamy drugi już ogólnopolski konkurs kompozytorski na kolędę kaszubską. Do oceny nadesłanych prac zaprosiliśmy wybitnych znawców muzyki kaszubskiej. Są nimi pan profesor Marek Rocławski, doktor habilitowany pan Sławomir Bronk i osoba, która o kolędzie kaszubskiej wie wszystko, pani doktor habilitowana Witosława Frankowska.
Szanowni Państwo, za nami drugi ogólnopolski konkurs kolęd kaszubskich ogłoszony przez Muzeum Piśmiennictwa i Muzyki Kaszubsko-Pomorskiej, w którym właśnie się znajdujemy. Intencją tego konkursu jest pomnażanie zasobu kolęd regionalnych o nowe utwory będące kompozytorską odpowiedzią na słowa w każdym roku firmowane przez innego poetę z Pomorza, z Kaszub. W zeszłym roku był nim Jerzy Stachurski, w tym roku zaś Eugeniusz Pryczkowski. Na konkurs wpłynęło 18 prac, z których niestety 4 zostały odrzucone ze względów formalnych. Zdarzyło się bowiem niefortunnie, że niektórzy kompozytorzy zapomnieli opatrzyć tekst muzyczny słowami. Przedmiotem obrad jury stało się zatem 14 utworów. Jako że pracowaliśmy w systemie zdalnym, każdy z jurorów niezależnie od siebie analizował nadesłane prace, po czym wyłaniał kilka swoich kandydatur. Nie ukrywam, że bardzo cieszyliśmy się, widząc powtarzające się tytuły wśród wyróżnionych kompozycji. Podczas obrad jury braliśmy pod uwagę wiele czynników. Zależało nam na tym, by dane utwory miały szansę na aklimatyzację w środowisku kaszubskim, by melodia odpowiadała przesłaniu tekstu, by utwór cechowała właściwa akcentuacja, by kolęda miała ciekawą melodykę, nośną harmonię. Wreszcie by poziom trudności nie przekraczał jakby możliwości potencjalnych wykonawców. Mamy nadzieję, że dokonaliśmy dobrego wyboru, choć w przypadku dwóch kolęd może trochę zdziwić obecność kwarty lidyjskiej, nieobecnej przecież w muzyce Pomorza. Uznaliśmy ją jednak jako narzędzie od autorskiej stylizacji. Niewykluczone, że ta kwarta lidyjska jest tu może po prostu wyrazem jakiejś ogólnokrajowej tęsknoty za górami. Tego nie wiemy. Zanim poznamy wyniki konkursu, chcielibyśmy wyróżnić Utwór, który otrzymał pierwsze miejsce, jest nim kolęda Gòdów czas, sygnowana godłem Święty Mikołaj. Kolęda ta ujęła nas swoją witalnością, radosnym charakterem, takim prawdziwie świątecznym, a także możliwością wykonywania jej zespołowo, co nie jest znowu takie częste. W imieniu kolegów jurorów i swoim własnym chciałabym podziękować organizatorom, którym zawdzięczamy sprawną koordynację konkursu. Ze swej strony przepraszam za nieco spóźnione ogłoszenie wyników, ale proszę mi wierzyć, to rezultat obecnej sytuacji pandemicznej, od której nie udało się uciec. Wszystkim twórcom nadesłanych prac bardzo dziękujemy za udział w konkursie, kompozytorom zaś wyróżnionych utworów serdecznie gratulujemy, pozostając z nadzieją, że wybrane przez nas utwory dołączą z czasem do kanonu chętnie wykonywanych kolęd kaszubskich. Bardzo byśmy sobie tego życzyli.
Witam Państwa serdecznie. Za nami drugi konkurs kompozytorski na kolędę kaszubską. Komisja oceniająca pracę postanowiła przyznać następujące nagrody i wyróżnienia. Pierwsze miejsce i nagrodę główną, finansową 1000 zł, otrzymuje pani Magdalena Garbecka z Elbląga za utwór Gòdów czas. Drugie miejsce, nagrodę finansową w wysokości 750 zł, otrzymuje pani Izabela Bliźniewska z Borowa za utwór Krëp. Trzecie miejsce, 500 zł, pani Magdalena Garbecka z Elbląga, tym razem za utwór Stegna żëcô. Komisja konkursowa przyznała również trzy wyróżnienia i nagrody finansowe w wysokości 250 zł. Pierwsze wyróżnienie otrzymuje pan Piotr Orliński z Poznania za utwór Stegna żëcô. Drugie wyróżnienie pani Izabela Bliźniewska z Borowa za utwór Ùdba Mariji. I trzecie wyróżnienie i również nagrodę w wysokości 250 zł pan Piotr Cichosz z Nowego Klincza za utwór Kòlãda dlô wnëczka. Gratuluję wszystkim zwycięzcom, dziękuję bardzo za pracę komisji i organizatorom. Zachęcam także do korzystania z nagrodzonych prac, które zamieszczone są na stronie muzeum. Do ùzdrzeniô.